Cześć, jestem Felek, pokażę Wam dzisiaj nową fajną sztuczkę, więc tak, mam parę kart. As, kier, król, trochę słabo widać, as, kier, król, kier, dama, kier, as, pik, król, pik i dama, pik, tak? Jeszcze raz Wam pokażę tak o bardziej. Jest widać? Jest? To dobrze. Teraz ja sobie wezmę te wszystkie karty, tak? I sobie pomieszam tak, o, patrzcie. Jedna, druga, tak? Raz, dwa, raz, dwa. Uwaga. Powinny być pomieszane, prawda? Teraz patrzcie. A nie są pomieszane. Zapraszam do wyjaśnienia tego triku. A więc tak, przygotowujemy sobie takie karty, czyli as, as, jak i asy w odmianach, ale żeby nie było, czyli ja w moim wyborze to jest as, kier, dama, kier, ła. As, kier, dama, kier, król, kier, król, kier, nie, król, pik, as, pik i dama, pik. Ustawiamy to sobie tak na przykład od najlepszej, czyli będzie to as, król i dama. Tu też bierzemy as na początku, tak o, as, król i dama. Bierzemy je, kładziemy sobie razem i pokazujemy najlepiej tak o, że mamy karty takie, czyli te, no po prostu pokazujemy, że mamy takie karty. I trzeba trzymać tak. Drugim palcem trzeba trzymać czwartą kartę od drugiej strony, a z tyłu też czwartą kartę, tak o. Potem ciągniemy i wtedy karty ulegną tak o zamianie. O, widzicie? Było tak i my tak ciągniemy. I potem kładziemy i mówimy, że pomieszamy teraz karty. Jedna, druga, jedna, druga, jedna, druga. I wtedy nagle robimy ruch czarodziejski. Pokazujemy, że są ułożone obrazkami. Mam nadzieję, że filmik się Wam podobał. Nie, to wtedy dajcie łapkę w górę. Też fajnie by było, gdybyście zasubskrybowali. Cześć.